Cześć, mam na imię Michał, a Wy jesteście na kanale Fishing King. Jesteśmy dzisiaj na zawodach Feeder XXL na łowisku Perła Mazowsza. Perła Mazowsza jest to łowisko w Bielawie, pomiędzy Konstancinem a Warszawą. Jest to najbliżej położone łowisko względem centrum Warszawy. Typowe łowisko karpiowe z pięknymi amurami. A w dniu dzisiejszym wyjątkowo możemy też połowić tutaj na feeder. Normalnie tylko można łowić karpióweczkami, gruby sprzęt, ale raz, dwa razy w roku właściciele robią wyjątek i organizują zawody feederowe. W dzisiejszych zawodach startuje 48 osób. Są to zawody w parach, czyli 24 teamy stawiły się na starcie, bez podziału na sektory. My siedzimy dzisiaj w części, w której normalnie nie ma stanowisk karpiowych, tylko są po przeciwnej stronie. I od godziny 10:15 walczymy. Na razie zameldowało się kilka leszczyków, takich od maleńkiego do powiedzmy kilowego, około 10 sztuk. Dozwolona metoda połowu to albo klasyczny feeder, albo metoda. Ja od rana cisnę na klasyka. Tutaj kolega Andrzej próbował na metodę, bez efektu, przerzucił się na klasyka, wyjął piękne 3 leszczyki. Liczona jest łączna waga. Zobaczymy, co z tego będzie. Od godziny nie wyjąłem żadnej ryby. Próbuję, kombinuję, wycieniam się na ochotkę, na białego, na pinkę czerwoną, na jasną zanętę, na ciemną zanętę. No nie ma reguły. Jak się trafi ryba raz na pół godziny, to jest dobrze.
Siedzi?
Siedzi. I to nawet coś
No to ładnie.
ładniejszego. Dobrze, że się nagrywa. A, nie jest źle, ale szału też nie ma. Jest tam większy.
Hej.
O, już z wysypką. Wiesz, Andrzej? Z wysypką już.
Tak, już? Szorstki?
Aha. Oby częściej brały.
No. Raz ty. Wolny bieg jeszcze.
Kurna, zrobiłem teraz to samo co ty.
Ja też zawsze zapomnę o tym wolnym biegu.
No zapomniałem zdjąć hamulca, potem wróciłem z sikania.
No mówię, no.
Dokładnie jak ja.
Może siedzi, no. Siedzi.
Jedź.
I to nie małe.
No i widzę.
O, kur...
No niestety.
Wypiął się czy co?
Tak. No kurna.
To przegapiliśmy po jednej rybie.
Szkoda, bo jak na razie to we dwóch na podium idzie.
No nie wiem. Tam też chłopaki, zobacz, co chwilę ciągają.
No oni kurde, ja nie wiem. Tak im podeszło teraz, że...
Sumika złapali.
Otworek.
Tak.
Kurna, taka ryba ładna.
No widziałem po życiówce, że wiesz, to było coś możliwego.
Jest do wagi. Dobrze.
Andrzej na to. Dobra, spróbuję bliziutko dla odmiany.
Nie mogę. Od góry nie mam zaznaczone, że nie mogę wyżej polecieć.
Coś tam siedzi.
Sumik, mówię. Teraz do ciebie przyszło.
O!
Nie.
Nie.
Na szczęście nie.
Nie.
Liczy się. Drugi najmniejszy. Są większe. Może oni tutaj tą siatą, co tam wisi, odławiają te ryby. <laughs> Zostawiają tylko karpie.
Tak.
Przecież tu nikt nie łowi tej ryby, nie? Powinno być tego od cholery.
Przecież kurczę. Czy teraz
Teraz są drużynowe. Jesteśmy z Andrzejem, jesteśmy w drużynie.
Idą na mistrzostwo.
Ładnie, ładnie. Też mam takiego. 9.
No.
Musimy przyspieszyć. Zażarło ją. Dlatego nie bierze. Kurna no. Pusty haczyk to nic dziwnego.
Albo
Ale jak ja śpię, jak mi bierze, kurna. Się rozglądam na prawo, lewo.
Ale poczułeś ją?
Przez sekundę. To takie są właśnie efekty. Jeszcze Baba Jaga się zrobiła. Jesteśmy po 8 godzinach łowienia na perle. Walka dość nierówna, ryba słabo współpracowała. Łącznie złowiliśmy jakieś 15 leszczyków. Czekamy na ważenie. Z tego co słyszeliśmy, no to wszyscy dość kiepsko połowili. Więc liczymy na pierwszą dziesiątkę. Co z tego wyjdzie, to się okaże na końcu filmu. <laughs> 9 maja na łowisku przystanek Bielawa organizujemy kolejny trening z Fishing Kingiem. Zapraszam Was serdecznie, są jeszcze miejsca. Będziemy tutaj rywalizować 40 osób. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuk w górę. Napiszcie w komentarzu, co poprawić, co byście chcieli jeszcze pooglądać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ale najpierw na rozdaniu nagród.
finisz główny.
Finisz główny.
Miały być dwa, będzie jeden.
Że ważenia. Razem od razu się dorzuca.
Można tu położyć to?
Można. Razem od razu się tam dorzucamy? Razem, tak?
Kupujemy razem ryby?
No, team 1, no to tak.
Tak.
O, sporo tego będzie.
To ciężarki jeszcze dwa gdzieś tam są. Przyznam się od razu, bo i tak nie przejdzie.
Leży.
O, pół kilo zawsze by było. <laughs>
No, wybrane wszystko. No macie panowie szansę na podium.
Tak?
Z tego co widzę.
Po cichu na to liczymy.
Zaraz przyjdę tam, bo na razie tak...
Czekaj, zrobię zdjęcie.
No gdzie...
Po cichu na to liczymy.
Gościami.
No, przegonimy panu.
No, przejmą panowie prowadzenie pewnie w tym.
No.
Założyliśmy, żeby nie być ostatnimi, no.
Niemożliwe. Fishing King pokona Fishing King.
No, tak bywa. Czasem trzeba ustąpić.
Ja to dopiero wchodzę w te zawody. Mówiłem, że będzie szóstka.
7, 7, 17.
Nie doledwie brakowało.
7,17.
Ile mieliście?
Czyli 6,17 będzie.
6, 0, 8.
Tak, bo tam wchodzi.
Dobrze.
Kurde, dwa leszcze, no.
No, te dwa, co nam się spięły, byłaby
6,17. I tutaj jest stanowisko.
Tak.
ósemka. Spokojnie.
I tu jest stanowisko jakie?
Taki ładny.
16.
Michał Rutkiewicz.
16. Tak jest.
Tak.
6,16.
Kilogram odejmujesz, tak?
Dobra, lecę się taką.
Tak, bo było 7,16, to
Tak, tak.
Tak.
6,16.
7, 17 było.
No to 17. 17. Zgadzacie się z tym?
Zgadza się.
Tak, tak, pewnie.
6,17? To proszę tu o podpis.
A czemu się odejmuje?
Bo waga tego. Worka do ważenia.
I chcecie razem z nimi zdjęcie tak wspólnie?
A.
Nie, to...
Chcemy.
Do ręki weźcie jednego zdjęcie. Później postaram się was namierzyć, jakoś wam przesłać te zdjęcia.
Dobra.
Albo tam SMS-ami z imieniem i nazwiskiem czy jakoś.
Do góry? Mhm, dobra. Ci wyślę, Michał.
Zebrałem od was podpis za to? Tak,
Tak.
Tak.
podpisaliście mi się, dobrze.
To co? Puszczamy.
Tak, wypuśćcie to. Masz ten tam jeszcze kopię?
Zobaczymy, co z tego będzie.
No zobaczymy.
Ja ważę jedną stronę, kolega drugą i on chyba jest jakoś
A te zostawiamy tutaj, czy...
Czy?
Zostawcie, ja to później pozbieram.
Dobra. Czyli na razie po tej stronie prowadzimy, tak?
To jest wszystko z jednego liczone.
No tak, ale potem się po tej stronie to ty ważyłeś.
No po tej stronie tak, ale no to nie ma, że strona jest cała
Wiem.
Tak, tak, oczywiście, nie ma sektorów.
ogólna. Te możecie pozostawić wszystko, ja to zaraz sobie pozgarniam.
Dobra, i numerki też.
Tak jest. No mówiłem ci, że powalczymy.
W każdym bądź razie dupy nie daliśmy.
To tylko ich się obawiam jeszcze.
Tak, oni też nie.
Myślę, że pierwsza szóstka jest jak najbardziej realna.
Tak, no.
Obawiam się, że może być czwarte. Chociaż, ty, jeżeli teraz jesteśmy najlepsi, to tylko tamci nas wyprzedzą i tam chyba ta jedenastka z tamtej strony.
Wiesz.
To jest szansa na pudło.
No wiesz, żebym ja od rana zaczął i nie liczył na tego karpia, tylko zaczął z tym, to by było wszystko okej.
Tak. No. Mogłoby być jeszcze lepiej.
I teraz tak, w generalnej klasyfikacji miejsce trzecie zajął pan Łukasz Węcłaś i pan Przemek Liszko. Zapraszamy serdecznie.
O.
Pan Klapka zaraz będzie podawał.
Gratuluję. Tam w środku medale są.
Dziękujemy Gratulacje.
8.
Bon dotacji.
7. 7 700.
Zaraz powiem, jaka waga.
Tą firmę dosyć dobrze znacie.
Tak, tak.
Tak, to jest taka firma, wiecie, dosyć wam znana.
Dosyć dobrze łowi ryby.
Tak, tak. Myślę, że możecie też nią dosyć dobrze określić, prawda?
Coś możemy powiedzieć.
Tak, tak. Gratulujemy. Brawo!
Brawo. Drugie miejsce Grzegorz Wieliczko i Tomasz
Tu popełniłam byka w nazwisku.
Rogaczewski. Będzie dyplom wymieniony. Gratulacje.
Ale brawa są.
Bardzo. Bardzo.
Gratulacje. I nagroda od sponsorów.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
I tak jest.
Brawo!
A puchary?
No właśnie.
I medale?
Majstry zabrali. Nie ogarniam tego, słuchajcie.
Dzięki.
No.
Dziękuję bardzo.
No.
Dzięki.
I pierwsze miejsce dla pana Dawida Korczaka i pana Huberta Domańskiego. Zapraszamy.
Brawo.
Dziękuję. Bardzo. Panowie.
Parę w środku medale. Dobra, gratulujemy. Chwila dla fotoreporterów.
Abaj.
Jaki macie film narodowy?
Champions League.
Proszę bardzo.
I bon od sponsorów.
Dziękuję bardzo.
Przejmą.
Brawo! Tak, zdjęcie podium jeszcze zrobimy.